Black i dzisiaj gramy w babcię Granny. Tak, play. Weźmy normalny. Muzyczkę mamy. Ogólnie. Tu nie wiem co. Okej, gramy. Babcię Granny. Ja już ogólnie w tą gierkę grałem. Tylko postanowiłem zrobić tak, że dwa odcinki z Brawl Stars będą wpadać. Raz. I dwa odcinki z Granny. Myślę, że tak będzie spoko nawet. Bo tak będzie lepiej, myślę. Zapomnij o subskrypcji i łapeczce w górze. Długo nam się to ładuje ogólnie. Okej, mamy dzień pierwszy. Wstajemy z łóżka. Bardzo długo tu się wstaje z łóżka. Okej. Okej. Weźmy sobie. Ale mam dziwne lagi. Okej, idziemy tutaj. Weźmy. Otwieramy, okej. Idziemy od razu do góry, bo fajny prank da się zrobić, tylko nie chcę mieć lagów. To bardzo wkurza, widzicie jakie lagi mam? No nie, głupie lagi. Okej. Okej. No. Okej. Jesteśmy tu. Przepraszam, chwilę mi nie było. Okej, i babci Granny tu nie ma. Ale ogólnie chcę zrobić jej pranka. Wróć. Okej, chodźmy po tej gra. Okej. I chcę skoczyć na głowę. Ogólnie tak zawsze chciałem zrobić, tylko zawsze spadałem. Jak ona tu wejdzie.
Hopa. Okej. Tak chciałem pokazać wam, jak stanie się, jak nas złapie. I no. Okej, mamy dzień drugi, teraz postaramy się. Pójdziemy do kuchni, myślę. Idziemy sobie do kuchni. Teraz na dół. <coughs> Tylko chwilę będziemy musieli. Najpierw pójdziemy tam do pokoju. Aj. Tu idziemy. O jacie. Okej, mam laga. Dobra, idziemy gdzieś na dół. Okej, już wiem, gdzie jesteśmy. I idziemy tu. Tu co mamy? Do strzelby. Musimy chwilę odczekać. Tu jest ten przycisk w ogóle. Patrzcie to. I tu będzie Teddy. O Jezu. To jest właśnie Teddy. Jak go wezmę teraz do ręki, to zobaczcie to. Biorę. I za chwilę tu powinno przyjść. O właśnie. I patrzcie, ona ma czerwone oczy. Jak wyrzucę, gdzie miała białe. Okej. Ma czerwone oczy. Odejdź stąd. Pójdę go lepiej odłożyć na miejsce. Tam. No. Drop. I weźmy sobie zamiast. Patrzcie on. Teraz będzie za mną tak chodzić. No szkoda, że się nie da. Poszłaś sobie? Poszłaś? Ale się zlagowało dziwnie. Okej, wiem co to jest. Teraz musimy szybko iść na dół. Okej. Fuj.
O jacie, nie widziałem jej. Przepraszam, że taka była cisza, bo bardziej się skupiłem na grze właśnie. Okej, dzień trzeci. Nic nie znalazłem, bo ogólnie chciałem zrobić taki odcinek z ino zakończeniami. Ale okej, spróbujemy czegoś poszukać. Teraz. Coś długo się ładuje ten. Bardzo. Halo? Ojojoj. Aha, reklama jakaś. Halo? No, znikła. Dobra, mamy dzień trzeci już. <coughs> Okej. Teraz weźmiemy to. Pójdziemy teraz do kuchni. Szybko do kuchni. Że tak, żeby nas nie usłyszała. Ale szybko chodzę. O, ja stało. Chodźmy do łazienki. Może w wannie coś będzie? Nie. O, dalej. Halo? Aha. Dobra, zabiła mnie. Zobaczymy, co będzie za to w ogóle. Co będzie z zakończenia. Jestem ciekawy. Dawno nie było zakończenia. Bo są kilka innych zakończeń. Już dawno są. Okej, jesteśmy dzień czwarty. Ani nie byliśmy na dworze, ani w kuchni, ani w garażu. Okej, do sauny ją zapędzić. Ogólnie. Się udało nawet. Dziwny lag. Okej, jestem. Patrzcie, ale jestem zakrwawiony strasznie. Nawet łóżko ubrudziłem krwią. Okej. Może nam się coś uda tu zrobić. O Jezu, co jest? Halo. Okej, miało iść normalnie. Straszne lagi. Przez reklamy, by musiałem internet wyłączyć. Więc dajmy się jej zabić. No i teraz zginiemy ogólnie.
I teraz zrobię pajączka. Co? Zlagowałem babcię. Co? Zobaczcie sami. Zlagowałem babcię. Patrz, jak podejdę. Zabija. Dobra. Zlagowałem babcię. Ja nie wiedziałem, że tak się da. Okej. To zobaczmy, co mamy w łazience, jak ona jest zlagowana. Dobra, tu nic. Ja idę ją zobaczyć. Jeszcze raz, bo jestem zdziwiony, że lag. Że ją tak zlagowałem pięknie. Zobaczcie sami. Nie wiem, jak to zrobiłem, po prostu weszłem pod łóżko. Dobra, tak mamy... Chyba nic nie mogę ten wtedy. Bo jak ją tak zlagowałem, to szkoda takiej okazji przegapić. Tu nie ma. O, to już wiem, gdzie dać. Tu nic. Zobaczmy jeszcze tutaj. Dobra, to jest zdjęcie. Tu nie da się tego nigdy otworzyć. A tu co mamy? Kawałek do strzelby. I mamy na dwór. Idziemy na dwór. Ogólnie. Ale to mnie najbardziej zdziwiło. Tu potrzebuję kluczyki. Tu jest pudło. Okej. Ale zlagowałem babcię. O, mamy melon. Co będzie w... Jestem ciekawy, co będzie w melonie. Ale widzieliście, jak zetnę tego melona teraz. O, jest klucz. Do czego? Jest. To jest chyba do... Tak, to jest do tej kłódki. O. O nie, czemu nie umiem na to nacelować? Okej. Schylmy się. Okej. Jeszcze jeden nam brakuje. Ja chcę iść zobaczyć, czy ona dalej jest tam. Tak jak była.
Jak będzie, to ja będę się śmiać normalnie. Dalej jest. Ona się po prostu zlagowała. Ja chciałem zrobić, żeby pajączek był, a tu ona ciągle idzie. <laughs> Dobra. Nazwę ten odcinek jak zlagować Granny. Dobra, w ogóle pójdę sobie tutaj. Co my tu mamy? Uciekamy. Dobra. Uciekamy autkiem. Okej. To jest nowe zakończenie autem, można uciekać. Okej. A, to muszę wlać tutaj. Jest jeden taki sposób, o. Czekajcie. Tak. No właśnie, tak się da wlać. Zlagowałem babcię. Myślałem, że ona tak pod łóżko wejdzie, a tu co? A tu lag. Normalnie to było fajne. Najlepsze chyba z tego odcinka, bo na początku, jak widzieliście, ogólnie nic nie robiłem, tylko po prostu chodziłem sobie i dałem się zabijać. Tylko boję się, że jak coś strącę, to będzie masakra właśnie. Ej, czy jak wezmę tego Teddy, to ona będzie tam stać? Czy będzie za mną bardziej chodzić? Nie wiem. Zobaczmy to. Zobaczmy. Wziąłem Teddy'ego. Halo. Czy ona jest dalej? To jest świeca. Dobra, później po nią pójdę. Ale ja chcę zobaczyć, czy ona tam stoi. Dalej. Granny tam stoi, bo nie jestem... Nie wiem po prostu. Ja będę musiał przeglądnąć, czy ona tu jest. Ona tu jest. Ma czerwone oczy, jak to creepy wygląda. Okej. To będzie najlepszy moment. A nie, młotka nie mamy. Tak chciałem młotek by. Ogólnie. Patrzcie to.
Okej. Wstajemy. Przydałby nam się młotek ogólnie. Ale zlagowałem babcię. Tą... Aha, najpierw te. One są zamknięte. Aha, od tej... Czekaj. Jest, okej. Takiego laga miała. To jest do... Akumulator chyba, tak? To uciekamy właśnie samochodem. Już mamy świecę. Tylko musimy po nią iść. Dobra, ten odcinek jest dzisiaj na luzie, bo nie dość zlagowałem ją. To było bardzo piękne. Okej, już mamy. Teraz się przyda co? Okej, idziemy po tą świecę zapłonową. Idziemy po nią. Dobra, tu była, jak pamiętam. <coughs> Śrubokręt nam bardzo się by przydał. Tylko młotek jeszcze też by się przydał, żeby iść na strych. Tu jest nasza świeca zapłonowa. I teraz idziemy to do samochodu dać. Ok. Teraz idziemy do tego samochodu. Ale ja dalej nie wierzę, że mi się udało ją zlagować. Po prostu szła, a ja tu po prostu o tak sobie zrobiłem. Przepraszam. Okej, już jestem. Ile miałem przerwy? Musiałem się napić. Dobra. <clears throat> A mój kaszel dalej. Wsadziłem już świecę zapłonową. Coś się tu zrobiło ponuro. Dobra, więc dziś widziałem też mięso. Czy ta babcia jest tu dalej? Tak. Dalej zlagowana. To wejdźmy sobie tu, przeszukajmy, czy coś tu jest. Ogólnie. W tej szufladzie nie ma. I też tu nie ma. <coughs> Okej. Tu coś nie? To jest ino. Tu nie miałem czasu wejść.
Pusto. O! Nareszcie mamy je. Czemu tu są zamknięte? O co chodzi? Okej, idziemy dalej. To się na pewno gdzieś przyda. Co to jest? Od pistoletu właśnie. To chyba się przyda do... Nie, tu jest. Co tu mamy? No coś musi być. Dobra, nie ma. Tu trzeba przeszukać. Okej. Tu jest ta... Ej, czy ja to mogę ściągnąć? Nie. A szkoda. To na pewno jak uciekamy samochodem, to na pewno nie przyda nam się do samochodu, tylko odcięcia tu prądu. <clears throat> A jak wiem, u góry jest samo zamykanie, więc możemy odciąć prąd nawet. Okej, odetniemy sobie prąd. Tutaj? Gdzie go się odcinał? To się chyba otwierało? To się przecinało. Nie pamiętam. Dawno nie grałem. Okej, idziemy. No właśnie, tu nie mieliśmy też czasu, żeby zobaczyć wszystkiego. Nie ma. Nie ma, okej. Tu coś jest. A nie, to jest ino zdjęcie. O, telewizja jest. O! To się właśnie nam przyda. Do samochodu. Pójdźmy tędy, krótsza trasa. To nam się akurat przyda do samochodu. Zobaczmy. Okej. Jeszcze zobaczmy to. Dobra, tam nic nie ma. Okej, potrzebujemy klucz. Ale to jest dalej, ja się śmieję dalej z tego, że zlagowaliśmy babcię. Ale upiorne zdjęcia. Jakieś upiorne ma. To jest książka. Aha, okej. Okay. Oko. Tu już wszystko przeszukałem?
Tak myślałem. Tu będzie na strych wejście. Czyli idziemy na strych. Czy tu jest ta babcia? Dalej zlagowana. Jakiś dłuższy odcinek się szykuje, drodzy Państwo. <clears throat> Czy mogę tu dodać? Halo? Potrzebuję dalej klucza, naprawdę. Dobra, to zostawimy to. Przydałby się jakiś młotek bardzo. Młotek by się przydał. Potrzebujemy do kilku miejsc aż go. W ogóle tu jeszcze nie patrzałem. O, mamy wejście do pająka. Ale dobrze. Akurat chciałem tam wchodzić. Okej, dobra. Po mięso nie będziemy musieli już iść. Bo już tu mamy je. Oj, jak dużo strychów ma. Pająk?
Mama!
Mhm.
Tak!
Dobra, mamy. Przepraszam za to. Przepraszam za to. Ej, zginęliśmy. Ach. Zginęliśmy. Okej, to będzie w dzisiejszym odcinku na tyle. Dziękuję za oglądanie i nie zapomnij o subskrypcji kanału i łapence w górze. Cześć.